Cześć widzowie, co tam dobrego u was słychać? Po ogarnięciu R G H w klasycznej trzysta sześćdziesiątce z Falconem na pokładzie, a także Slimce z czterogigabajtową koroną, nadszedł czas na kolejnego Slima, tym razem z płytą główną o nazwie Trinity. Konsolkę wraz z oryginalnym kontrolerem oraz zasilaczem dorwałem w lokalnym lombardzie i zapłaciłem za nią całe sto pięćdziesiąt złotych. Xbox nie jest w najlepszej kondycji wizualnej, a obudowa ma mnóstwo mniejszych lub większych rys, <laughs> ale w końcu to Piano Black, więc nie ma się czemu dziwić. Na moje szczęście plomba producenta jest nienaruszona i nikt wcześniej nie grzebał w konsoli. <laughs> Bardzo dobrze. Tak jak wspomniałem chwilę wcześniej, jest to Slim na płycie głównej o nazwie Trinity. No i aby zidentyfikować, z jakim konkretnie modelem mamy do czynienia, to musimy zajrzeć na tył konsoli, a następnie luknąć na czas jej produkcji. Xboxy wyprodukowane do lipca dwa tysiące jedenastego roku oraz przed, no to raczej będą wersje Trinity. Wszystko co wyszło od sierpnia dwa tysiące jedenastego roku oraz po, no to będą już korony. Choć aby mieć stuprocentową pewność, z jaką rewizją płyty głównej mamy do czynienia, to musimy spojrzeć na ułożenie pinów NAND. W Trinity są one w pionie, w koronie header J dwa C trzy jest już ułożony natomiast poziomo. No ale okej, czym więc jest to R G H? R G H trzy to metoda glitchowania trzysta sześćdziesiąt bez konieczności instalacji specjalnego chipa w rodzaju Matrixa czy też CoolRunnera. Do ogarnięcia tematu w przypadku Trinity potrzebny nam będzie jeden rezystor między trzy a dziesięć kilo ohm oraz dwa dłuższe przewody. Strona Xbox trzysta sześćdziesiąt Hub, na której będę się opierał, sugeruje użycie zwykłego opornika węglowego, no ale do tego moda zdecydowanie lepszy będzie rezystor S M D i ja będę używać opornika o wartości dziesięć kilo ohm. Do odczytu pamięci NAND konsoli możemy wykorzystać klasyczny programator w postaci J R Programmera lub Xflashera, <laughs> ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby posłużyć się mikrokomputerem Raspberry Pi Pico, który odpowiednio zaprogramowany spełni dokładnie takie samo zadanie co klasyczny flasher. Tutaj warto dolutować do Pico Header, aby w łatwy i szybki sposób można było odłączyć flasher od konsoli i tu najlepiej użyć przewodów męsko-żeńskich. Dalej niezbędny okaże się kabel H D M I do odczytania C P U Key oraz opcjonalnie warto zaopatrzyć się w przewód Ethernet do łatwego i szybkiego przesłania owego klucza do J-Runnera. Jeżeli go nie posiadamy, no to będziemy musieli go przepisać po prostu ręcznie.
Poza tym niezastąpione mogą okazać się płaskie narzędzia przy rozbieraniu obudowy. Torksy, nożyk precyzyjny, penseta, a do zdjęcia klampa najlepiej użyć X-klampa. No i wymiana pasty termoprzewodzącej na nową jest jak najbardziej wskazana. W mojej trzysta sześćdziesiątce zetnę także I H S-a i wymienię materiał, jaki znajduje się pod blachą, a do tego zadania użyję drutu molibdenowego zero przecinek zero osiem milimetra, czyli wykorzystam metodę, którą z powodzeniem stosuję w PlayStation trzy. No i ja powalczę jeszcze z wyglądem obudowy i spróbuję pozbyć się rys, które szpecą Piano Black, więc Xbox przejdzie taką małą renowację. Z wielu, z wielu powodów ogarnięcie R G H nie należy do najprostszych zadań, ponieważ między innymi musimy odkryć jeden niewielki punkt na płycie głównej o nazwie P L L Bypass, gdzie przy nieumiejętnym działaniu nożykiem można w prosty sposób uszkodzić jedną ze ścieżek znajdujących się tuż obok, a to finalnie może zbrikować sprzęt. Jeżeli więc coś tu pójdzie nie tak, no to pretensje będziesz mógł mieć tylko i wyłącznie do samego siebie, jeżeli spróbujesz powtórzyć ogarnięcie modyfikacji na własną rękę. Można powiedzieć, że wraz z zamknięciem przez Microsoft cyfrowego sklepiku trzysta sześćdziesiąt sprzęt będzie pomału odchodził na zasłużoną emeryturę. Jednak jak to mawiał klasyk, nic bardziej mylnego. Pasjonaci skupieni wokół Xa jak zwykle nie zawodzą w takich momentach, ponieważ jakiś czas temu został uruchomiony sklepik Homebrew, gdzie z poziomu dashboardu Aurora mamy dostęp do aplikacji oraz gier Homebrew, a także całej masy emulatorów. No i całkiem fajnie jest sobie pyknąć w pierwszą część Gran Turismo dzięki emu P C S X R trzysta sześćdziesiąt. Miodzio. No i warto o tym pamiętać, że cała zawartość zamkniętego sklepiku trzysta sześćdziesiąt jest zarchiwizowana i do znalezienia w czeluściach internetu. Pudełeczka <laughs> nadal są w większości śmiesznie tanie, więc jest to chyba ostatni dobry moment na zbudowanie swojej kolekcji gier na drugą generację Xboxa. Okej, pora przejść już do właściwego tematu i zabieramy konsolkę na warsztat, ponieważ musimy dostać się do płyty głównej Xa. Po ściągnięciu plomby producenta wyjmuję dysk, a następnie demontuję boczne żeberka. Pensetą rozpinam zatrzaski, no i tu trzeba zachować ostrożność, aby przypadkiem nie połamać plastikowych elementów.
Obie części są już zdjęte, rozpinamy zatrzaski z tyłu obudowy. Aby w łatwy sposób rozpiąć ostatni plastik, szukamy małego otworu, który znajduje się pod naklejką producenta. Pensetą robimy dziurkę i wkładamy do niej jeden z jej końców, aby rozpiąć ostatni zatrzask. Elegancko. Zdejmujemy dolną część obudowy i wykręcamy wszystkie torksy. Od strony gniazda na zasilacz wykręcamy kolejny torks i demontujemy kartę Wi-Fi. Ściągamy górną część obudowy i wypinamy przedni panel, <laughs> ale nie róbcie tego tak jak ja. Okej, pozbywam się napędu D V D, plastikowej osłony, usyfionego wentylatora oraz stelaża na dysk twardy. Wykręcam przedni panel. Po pozbyciu się stelaża napędu możemy wyciągnąć płytę główną z metalowej osłony. No i mamy to. Xbox został rozebrany na części pierwsze. Wypinam jeszcze konektor od wentylatora i ściągam klampa. Z marszu zabrałem się za ścięcie I H S-a i moim zdaniem jest to o wiele prostsze od tego, co już znam z P S trójki. Dlaczego? Ano szczelina pomiędzy procesorem a blachą jest o wiele większa niż w playakach i drut wchodzi tu bez najmniejszych problemów. Silikonu też jest mniej i dość szybko poddaje się procesowi cięcia.
Po jakichś pięciu minutach blacha została usunięta z procesora, no ale tu musiałem ją delikatnie podważyć, bo za nic nie mogłem jej przekręcić tak jak robię to w P S trójkach. <laughs> Elegancko. Teraz zabieram się za wyczyszczenie I H S-a oraz płyty głównej z nagromadzonego syfu. Ok, przechodzimy do instalacji R G H w Trinity. Odwracamy płytę główną, namierzamy punkt C pięć R trzydzieści pięć, na który wskazuję teraz pensetą i idziemy na mikroskop, ponieważ musimy zeskrobać trochę laminatu, aby odkryć to pole lutownicze. Zmywam ściągniętą soldermaskę i cynuję odkryty punkt o nazwie P L L Bypass. Tyle cyny powinno wystarczyć, aby przylutować rezystor dziesięć kilo ohm. Elegancko, do drugiego końca opornika lutujemy przewód. Drugi koniec kabelka lutujemy do punktu F T dwa V jeden. Ok, zabieramy się za przylutowanie drugiego kabelka pomiędzy punktem R trzy R dwadzieścia dwa, czyli S M C post, a polem o nazwie post. W tym oto momencie zakończyliśmy instalację R G H na płycie głównej Trinity, która u mnie wygląda finalnie w taki oto sposób. No i tu jeszcze kaptonem podkleiłem oba przewody. Ok, odwracamy serce Xa i lutujemy siedem przewodów do headera NAND, co pozwoli nam odczytać pamięć Xboxa. Robimy to dokładnie według schematu dostępnego na stronie Xbox trzysta sześćdziesiąt Hub.
Elegancko, możemy zabrać się za częściowe złożenie konsoli. I tu zacząłem się zastanawiać, czy ścinać silikon z czapki laminatu, czy może go nie ruszać. Z informacji znalezionych na Reddicie wynika jasno, że lepiej go zostawić, ponieważ jego brak może zaburzyć odprowadzanie ciepła z procesora. W opisie umieszczę link do tego wątku, gdzie jest to dość klarownie wytłumaczone, co, jak i dlaczego. Elegancko, pasta została nałożona. Zakładam wyczyszczony radiator z wentylatorem oraz instaluję klampa. Wpinam konektor i wkładam płytę główną do metalowej obudowy i zakładam przedni panel. Ok, przechodzimy do komputera i z GitHuba pobieramy ostatnią wersję JRunnera, a także wsad do zaprogramowania Pico. Teraz za pomocą kabla micro U S B łączymy Raspberry Pi Pico z komputerem, wciskając przycisk BootCell. P C w tym momencie powinien wykryć nasz mikrokomputer. Otwieramy root urządzenia i przeciągamy pobrany przed sekundą plik picoflasher kropka U F dwa. Pico zostało automatycznie wysunięte z komputera, a my uruchamiamy w trybie administratora JRunnera. Podłączając ponownie Pico do P C ta, JRunner powinien rozpoznać flasher. No i o to nam właśnie chodziło. Ok, przed nami odczyt pamięci NAND Xboxa. Odłączamy Pico od kompa i wpinamy do niego kabelki wyprowadzone z NANDu i robimy to oczywiście według schematu. Do Xa wpinamy zasilacz, ale nie uruchamiamy konsoli. Teraz możemy podłączyć flasher do komputera. W razie problemów z wykryciem Pico najlepiej wszystko rozłączyć, zresetować JRunnera i ponownie połączyć to ze sobą do kupy. Ok, w tym momencie naszym celem jest zrobienie dwóch identycznych kopii pamięci NAND konsoli. Klikamy w Read NAND.
Elegancko. Dwie piękne, takie same i bez błędów kopie pamięci NAND zostały zrzucone na dysk twardy komputera. J runner poprawnie wykrył, że ma do czynienia z Trinity i tu jeszcze mała uwaga. W każdym X-ie z tą płytą główną mamy szesnastomegabajtowy NAND i nawet jeżeli konsola posiada cztery gigabajty wewnętrznej pamięci, to nie powinno być tu takich problemów, jak czasem występują w Coronie. Teraz pozostawiamy opcję Glitch dwa i zaznaczamy R G H trzy. Klikamy Create X E L, a następnie Write X E L, dzięki czemu obraz X E L zostanie wysłany do pamięci konsoli. No i mamy to. Odłączamy Pico od Xa, wpinamy kabel H D M I oraz opcjonalnie przewód Ethernet. Następnie odpalamy sprzęt. Jeżeli wszystko poszło dobrze, to powinniśmy ujrzeć obraz X E L na ekranie naszego wyświetlacza. Dzięki temu uzyskaliśmy dostęp do klucza C P U, który jest nam niezbędny, aby przejść do dalszego etapu instalacji. Jeżeli do konsoli jest podpięty kabel Ethernet, to w JRunnerze wpisujemy adres I P Xboxa i klikamy w Get C P U Key. A jeżeli robimy to ręcznie, to przepisujemy klucz w miejsce, na które teraz wskazuje strzałka. Ok, w tym momencie J runner posiada już wszystkie niezbędne dane, aby utworzyć obraz R G H trzy. Możemy wyłączyć konsolę, ale zasilacz nadal powinien być podłączony do Xa. Ponownie podłączamy flasher, który właśnie został wykryty. Ok, teraz klikamy w Create X E Build. Elegancko, obraz R G H trzy został utworzony i możemy go wysłać do pamięci konsoli. Klikamy na opcję Write NAND. No i mamy to. W tym momencie tak właściwie zakończyliśmy instalację R G H trzy w Xboxie z płytą główną o nazwie Trinity. I tu jeszcze ważna informacja. Wewnątrz katalogu, którego nazwa składa się z samych cyfr, znajdziemy kopię naszej pamięci NAND, klucz procesora oraz inne przydatne pliki. Cały katalog najlepiej sobie gdzieś zarchiwizować, na przykład na dysku zewnętrznym lub w chmurze. No i okej, możemy odpiąć flasher od konsoli, no i podłączając ją w takim stanie do telewizora, powinniśmy bez problemu wejść do oficjalnego dashboardu.
Teraz możemy odlutować przewody z punktów NAND i zabieramy się za złożenie Xboxa w całość. Tak jak wspomniałem na początku materiału, porysowaną obudowę postanowiłem poddać procesowi polerowania. I tak to wyglądało przed i po zakończeniu prac. Tu na zdjęciach i przy naturalnym świetle prezentuje się to o wiele lepiej niż w rzeczywistości, ale po złożeniu konsoli jeszcze raz lukniemy na obudowę. Xbox jest już w jednym kawałku. Spójrzmy, jak sprzęt wyglądał przed przystąpieniem do prac oraz na efekt końcowy. No i zrobimy jeszcze szybki test konsolki.
No i na dziś to tyle. W opisie umieszczę linki do materiałów, jak na zmodowanym Xie zainstalować dashboard Aurora oraz jak zwiększyć możliwości emulacji gier z klasycznego Xboxa na trzysta sześćdziesiątce. Ogromne podziękowania dla wspierających ten kanał, bo to między innymi dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. I standardowo, jeżeli materiał się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. No i na dziś to tyle. Do następnego. Bye!